Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, poniedziałek. Dzisiaj, moi drodzy, kończy się miesiąc i to była kolejna miesięczna nasza wspólna podróż i mam nadzieję, że usłyszymy się w lipcu. A teraz, moi drodzy, powiem Wam, co się tutaj w tym ostatnim dniu czerwca będzie zadziewało. Dzień jest pod władaniem konia według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj pierwszy urzędnik, a nazwa jego brzmi tworzyć. Miesiąc, jeśli chodzi o kalendarz solarny, mamy we władaniu wodnego konia, czyli mamy dzisiaj podwójną energię konia, moi drodzy. Ale jeśli chodzi o kalendarz lunarny, no to już wiecie o tym, że drepcze tutaj nam po piętach, oczywiście wodna koza. Ale za chwilkę wodna koza również będzie tutaj nam towarzyszyć, e, solarnie. Ale to jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Ja Was o tym poinformuję na bieżąco, kiedy wodna koza również rozgości się w kalendarzu solarnym. Jeśli jesteśmy przy kalendarzu lunarnym, no to pamiętajcie o pustym kursie Księżyca. Wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca na ten dziś kończący się miesiąc, ale również na nowy, czyli na lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego, znajdziecie w odrębnych podcastach, które to oczywiście linkuję na dole w opisie filmiku. Pusty kurs Księżyca to bardzo ważna część składowa kalendarza lunarnego. Warto uwzględniać występowanie takiej e, rzeczy, takiego zjawiska astrologicznego i astronomicznego przy planowaniu swoich codziennych czynności i aktywności. Uwierzcie mi, to się opłaci. Rok dalej mamy we władaniu drewnianego węża. I nic się nie zmieniło. I jeszcze długo się nie zmieni. I pamiętajcie, moi drodzy, że nic się nie zmieniło również w horoskopach rocznych. One nadal są dostępne na kanale. Wszystkie horoskopy dla wszystkich znaków chińskiego zodiaku. Ja oczywiście te horoskopy dla Waszej wygody linkuję na dole w opisie. Warto się zapoznać. Dzisiejszy dzień, moi drodzy, ostatni dzień czerwca, poniedziałek, dzień pierwszego urzędnika. Dzisiaj możemy tworzyć. A więc według Feng Shui jest to dzień bardzo dobry na spotkania biznesowe, na zaręczyny, na podróżowanie. Również bardzo dobry czas na prace konstrukcyjne i uwaga, na szukanie pomocy lekarskiej. Dzisiaj nie zaleca się pochówku zmarłych i rozpoczynania remontów budynków. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, konia, kozy i psa, neutralny dla królika, węża, koguta i świni, a zły dla szczura, bawołu, smoka i małpy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.